Cześć, szczęść Boże, witajcie. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, którą jest radość. Czytamy, że uczniowie Pana Jezusa nie zachowywali postów i to bardzo dziwiło uczniów Jana. Uczniów Jana, ale też faryzeuszy dziwiło, oburzało, nie rozumieli tego. A odpowiedzią na to, dlaczego tak postępowali, jest radość. Uczniowie Pana Jezusa mieli go przecież na wyciągnięcie ręki, to dosłownie. 2000 lat temu Pan Jezus chodził po ziemi pod postacią człowieka, więc jego uczniowie mogli z nim normalnie porozmawiać, pośmiać się, wyżalić mu się, przytulić się do niego. W związku z tym były to czasy absolutnie niezwykłe w historii świata. Były to czasy radości, dlatego też uczniowie funkcjonowali na trochę innych zasadach. My obecnie żyjemy już w innych czasach, w innej rzeczywistości. Nas oczywiście posty obowiązują. Niemniej wciąż jesteśmy uczestnikami tego wesela. Oczywiście Pan Jezus nie jest już obecny w taki sposób jak 2000 lat temu, ale jednak cały czas jest obecny. Nie zniknął. Jest wśród nas, a przede wszystkim w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii. W ogóle przyjmowania ciała Pana Jezusa zazdroszczą nam sami aniołowie. I warto, żebyśmy zdawali sobie sprawę z tego, jak wielkie mamy szczęście, jak wielka radość nas spotyka. Bo ta świadomość może też zmieniać nasze życie. Trudno, żebyśmy z jednej strony wiedzieli, jak wielkie mamy szczęście, w jak niezwykłych wydarzeniach możemy uczestniczyć, a z drugiej strony, żebyśmy narzekali, byli negatywnie nastawieni, źle traktowali innych ludzi, wszystko widzieli w czarnych barwach. To tak jak z młodym winem w starych bukłakach. Nie pasuje do siebie. Kochani, dlatego módlmy się, żebyśmy potrafili zdawać sobie świadomość z tego, jak wielkie mamy szczęście, że mamy Pana Jezusa i że możemy Go przyjmować do naszego serca. I oby ta świadomość zmieniała też naszą codzienność.